Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Mamy piątek i mamy F C Mobile. Dawno mnie tu nie było, dlatego Daily Rewards. Ojo, ile tego? Zobaczymy. O! Kogo mamy? Senegal? Co? dziewięćdziesiąt trójkę mamy. Mamy o Kina na atak, super. Sisegnon. I mamy dwóch napastników mamy nowych. Okej. Okej, mamy dwóch napastników. To teraz tak. Damy build, building oczywiście. Tylko że tak. Moi drodzy. Tu wywalamy, tu wywalamy. Stonesa z powrotem dajemy. Na Kama, czy mamy kogoś z takich lepszych? No. Na Kama dajemy tego z powrotem. I na R B. Kto tu jest? James. Ale mamy już wykonane osiemdziesiąt dziewięć, mamy już overalla nawet. dziewięćdziesiąt wbita. To mamy gemy. Tu możemy, kogo dostaniemy. osiemdziesiąt jeden R W. Niepotrzebny. Tak jak w sumie reszta. siedemdziesiąt cztery tylko. Tu mamy kogoś. Kogo mamy za dzisiaj? Znaczy, wiecie, ja to nagrywam we wtorek, ale wy to będziecie mieli w piątek. Kudus. No, ciekawe kto będzie po drugiej stronie. Icon. Mamy kolejne? Nie. Czyli staminę mamy jedną codziennie. Aż nie wykonam zadań chyba.
Trochę słabo, ale w sumie, w sumie mogę Hero porobić na, na filmikach. To zaraz się zajmiemy, bo i tak chyba Hero będzie do końca już. Mogliby Dudka dać Hero jeszcze. I by byłoby za fajnie. Chyba że je dodali. Bo mówię, dawno mnie tu nie było. tysiąc trzysta punktów i dwa tysiące siedemset. Spoko. To mamy wykonane. To teraz idziemy do Hero. Czemu wy tak musicie pisać? Albo nie będzie widać zaraz. Nie, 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 teraz mnie nie ma. Agent Maka. Dobra. To lecimy. W sumie nie wiem, czy to mógłbym robić. Czy może to nawet. Jakiego mamy tu? Na L M A. Kurde, wy mi się nie przydacie. O! Grosicki mi się przyda. Bardzo. To mogę robić jego. Ale zanim my go zrobimy, to trochę minie jednak. Pewnie. Muszę zobaczyć, ile punktów na niego potrzebujemy. Tak w ogóle. Czy to nie jest czasami... Aha, te struny. Te melodyjne rzeczy to są. Okej. Ale i tak będzie trudno. Chyba że za Rosickiego będzie ktoś inny.
No bo na Kama potrzebuję najbardziej. Chyba że możemy paczkę otworzyć. Bo widzę, że jest taka możliwość. A tu Viniciusa dostaniemy. Czekajcie, co? Aha, paczka. Za trzy tysiące. dziewięćdziesiąt pięć i sto jeden. Oby coś dobrego było tu. Holandia. C D M. Aj. Tylko na sprzedaż się, się nadajesz. Niestety. To robimy dalej. Hero. Mamy meczyk. I chyba, mo nie wiem, zobaczymy. Może na tym meczu zakończymy, albo i nie. Dobra, zaczynamy meczyk. Znaczy w sumie wygrywamy i tak. Jak ten Kin się spisuje. Aha, okej, tak o. <laughs> jeden, dwa do zera znaczy się. Berbatow zatrzymany, Beasley w piłce zatrzymany też. James, ale piłkę wyrąbał. Ten daleko. Giuli. Tu mamy Alowa i Rana. Berbatow nie przeszedł. Bez... Besara. Ale, ale ładnie strzelił. Strzelił ładnie. siedemdziesiątka czwórka chyba tam.
Salah. Aj. Nie przyjął dobrze piłki i niestety obrona mu odebrała. Berbatow kolejny raz próbuje. I się nie udało. Gerrard. Za mocno. Niestety za mocno. Chiesa. Przy piłce. I gol. cztery do zera. Fajnie by było zagrać pierwszy mecz w Division Rivals. Poczekajcie, bo mamy coś właśnie. I mamy odblokowane. Market. Head to head. I oczywiście na początek tak jest. Sprzedaż piłkarzy, bo widzowie musimy to zrobić. Trzech piłkarzy, czy nie? Czy jeden tylko? A nie, jeden piłkarz, okej. Mamy ósmy level. O, jeszcze mamy... Dobra, ile nam zostało? Jedno ćwiczenie i jeden mecz. Okej. To zadanie mi takie średnie jest. Ostatni raz tutaj podajemy i potem z powrotem drugą stronę teraz. No gdzie podajesz, gnoju? No kolejny. Dokładnie i powoli podajemy.
I były zadanie gotowe. trzydzieści trzy. Tu dostaniemy siedem, czyli będzie czterdzieści. czterdzieści, pięćdziesiąt trzy punkty będziemy mieli razem. Nie patrzyłem nawet jaki to mecz i od której minuty. Ale pewnie od czterdziestej piątej teraz, czy nie? Nie, nie, od czterdziestej piątej, ale po zero. Po krótkim. I nie ma. To był błąd. Jednak. Lucio. Lucio ominiemy łatwiutko. O, myślałem, że samobój. Fajnie by było. Kin. Nie ma. Salah przy piłce. Kin. O, ale z- <laughs> ale zdjął mi to dziad z nogi. Dobra. Teraz będzie koniec meczu.
No dalej, dalej, kurde. Po zero. Czy będzie dogrywka? Dogrywka jest, super. Ten mecz mi się udało wygrać jakoś. Ale tego to już ciężko jest. Koniec pierwszej... Nie, nie, faul. Myślałem, że już koniec. Dobra, koniec pierwszej połowy dogrywki. Czy będą karne? Czy będą karne, czy jednak wygram? Albo bot. Oto jest pytanie na drugą połowę. Jak będę robił takie błędy, to na pewno coś strzelę. Nie ma karnego nawet. Czemu tu nikogo nie było? N- n- na wystawkę. Bo z takiej pozycji to bym nawet nie, nie próbował strzelać. O, pff. Ta, jeszcze lepiej dowódź. Mamy karne. Nie chciałem tych karnych.
Tą samą strzelił, co ja. Spróbujemy w środek. Nogą obronił skubany. To my też w tą. Jest! Obrona! Mamy dwa jeden. Teraz w tą też się wrzucę. Aha. Serio? Obok! Nie, słupek. No ty dziadu! I po meczu to jest chyba. To jest po meczu. Tak jest. Pff, nie no, serio. Myślałem, że to będzie w pole bramkowe. I koniec. Niestety przegrywamy. Jeszcze odbierzemy sobie nagrody. Mamy tak. piętnaście i pewnie piętnaście znowu. I tak, i mamy piętnaście znowu. Dobra, to byłoby na tyle w tym odcinku. Za was i do zobaczenia już w kolejnym. Cześć!